Witam Was w kolejnym odcinku Zbrodni i Kawy. Dziś po raz kolejny przyjrzymy się sprawie, która nie wydarzyła się w dużym mieście, a w bardzo niepozornej i spokojnej miejscowości. Przygotujcie sobie kubek kawy i zaczynamy. Dziś przenosimy się do miasteczka Kamas w stanie Utah. Kamas to urocze górskie miasteczko z populacją około 2000 osób. Położone jest w dolinie, otoczone lasami Parku Narodowego i jeziorami. Kamas często wymieniany jest jako tak zwany must have na wyprawę kamperem po Stanach Zjednoczonych. Właśnie w Kamas swój dom zamieszkiwała rodzina Cory i Erika Richinsów wraz z ich trzema synami. Niewiele znalazłam informacji na temat ich młodości, ale wiadomo, że para poznała się podczas pracy w sklepie Home Depot, gdzie Cory pracowała jako kasjerka. Home Depot to taki, powiedzmy, sklep gospodarstwa domowego. Cory była piękną dziewczyną, miała oszałamiający uśmiech, była bardzo zgrabna, pięknie się prezentowała, powiedzmy. No więc błyskawicznie wpadła Erykowi w oko. Po krótkim czasie para zaczęła się spotykać, a po jakimś czasie byli już oficjalnie zaręczeni. Para pobrała się 15 czerwca 2013 roku, kiedy Erik miał około 30 lat, a Cory 23 lata. Para zainwestowała w kupno pięknego domu właśnie w miasteczku Kamas, a już niebawem na świecie pojawili się ich synowie. Rodzina była postrzegana jako tak zwana family next door, co oznacza taką bardzo blisko związaną rodzinę kochającą się. Wyglądali na bardzo szczęśliwych i spędzali bardzo dużo czasu razem. Erik prowadził odnoszącą sukcesy firmę, był bardzo zaangażowanym ojcem, wspierał swoich synów, motywował szczególnie w zajęciach sportowych, dzięki czemu miał z nimi świetny kontakt. Cory była agentką nieruchomości i jednocześnie tak zwaną fliperką, co oznacza, że kupowała nieruchomości, które odnawiała, a następnie sprzedawała za większą stawkę. Była piękną, pewną siebie kobietą, która wiedziała, czego chce. Była całkowicie zakochana w swoim mężu Eriku i w swoich synach. Cory i Erik byli prawdopodobnie w najlepszym okresie swojego małżeństwa, kiedy chłopcy nieco podrośli. No, znajomym i rodzinie wydawało się, że są w sobie zakochani dosłownie jak nastolatkowie. Tak przenosimy się do 4 marca 2022 roku. O 3:00 w nocy matkę Erika wybudza ze snu telefon. Kiedy zerka na ekran telefonu, widzi, że dzwoni jej synowa Cory. Kobieta gorączkowym głosem prosi teściową, żeby ta jak najszybciej przyjechała do ich domu, bo coś niedobrego dzieje się z Erikiem. Kiedy po krótkim czasie rodzina przybywa na miejsce, zastaje pod domem karetkę na sygnale, a w salonie kilkoro ratowników medycznych. Dostrzegają też Cory siedzącą na kanapie, która wygląda na całkowicie załamaną. Okazało się, że Erik nie żyje, a przybyli na miejsce medycy nie mogli mu w żaden sposób pomóc, ponieważ kiedy już przyjechali, mężczyzna nie żył. Na miejsce zostaje wezwana policja oraz lekarz, który oficjalnie stwierdza zgon Erika.
Corey opowiada przybyłym na miejsce policjantom, że nie ma pojęcia, co tak naprawdę stało się z jej mężem i nie wie, dlaczego jej mąż tak nagle zmarł. Opowiedziała, że poprzedni wieczór spędzali wspólnie, oglądając film w salonie. Corey zrobiła się senna, więc położyła się spać nieco wcześniej, ale zanim poszła do sypialni, zrobiła swojemu mężowi drinka, tak zwanego Moscow Mule. To taki drink na bazie wódki, soku z limonki i piwa imbirowego. Po czym pożegnała się z nim i poszła spać z jednym z synów do sypialni. Swoją drogą podejrzewam, że to nie było niczym nadzwyczajnym, że jedno z nich kładło się z dzieckiem spać, ponieważ w tamtym czasie ich synowie mieli 6, 9 i 10 lat, więc prawdopodobnie zdarzało im się jeszcze sypiać z dziećmi, żeby je uspać. No więc około godziny 3 nad ranem Corey przebudziła się i postanowiła pójść do własnej sypialni, ale kiedy właśnie do niej weszła, znalazła Erika leżącego w dziwnej pozycji w poprzek łóżka. Erik miał na sobie ubrania, w których wieczorem oglądał z nią film i nie ruszał się. Kiedy kobieta podeszła do niego bliżej, dostrzegła, że nie oddycha, a jego skóra jest zimna. Przerażona wówczas wezwała pogotowie i zadzwoniła do matki Erika poprosić o jej przyjazd na miejsce. Lekarz, który przybył na miejsce i stwierdził zgon Erika, nie potrafił odpowiedzieć na pytania zrozpaczonej rodziny o to, co mogło być przyczyną tak nagłej śmierci. Powiedział, że przyczyną mógł być tętniak, ale wszystkiego dowiedzą się dopiero po sekcji zwłok, ponieważ tak na pierwszy rzut oka nie było żadnych śladów ani włamania, nie było śladów krwi. Wyglądał dosłownie, jakby po prostu zasnął. Rodzina była zrozpaczona, a Corey była w rozsypce. Widząc jej stan, rodzina Erika pomogła jej w opiece nad trójką synów, którymi w tym stanie nie mogła się sama zaopiekować. Miesiąc po tragedii detektyw prowadzący sprawę śmierci Erika przyjechał do jego domu rodzinnego i oznajmił jego rodzicom, że sprawa zostaje przez nich zamknięta i zakwalifikowana jako przypadkowy zgon spowodowany przedawkowaniem fentanylu. Rodzice byli w szoku i natychmiast stwierdzili, że to musi być jakaś pomyłka, ponieważ ich syn na pewno nie brał fentanylu i nie miał żadnych problemów z narkotykami. Dla policji takie zapewnienia rodziny nie były zaskoczeniem, bo bardzo często rodziny ofiar przedawkowań nie wiedzą o tym, co robią ich dzieci w tajemnicy, a tym bardziej te dorosłe dzieci, które nie mieszkają już z nimi pod jednym dachem. Policjant zapewnił, że raport toksykologiczny wskazuje jednoznacznie na przedawkowanie fentanylu i nie mają co do tego najmniejszych wątpliwości. Kiedy matka Erika zadzwoniła później do Corey i zapytała ją, czy ta wie cokolwiek o tym, żeby Erik przyjmował fentanyl, ta powiedziała, że nie, ale dodała, że ostatnio Erik zrobił się bardziej zamknięty w sobie i czuła, że coś przed nią ukrywa.
Wydawało się, że czas nieubłaganie mija. Po kilku miesiącach Corey wróciła do spania w sypialni, w której zmarł jej mąż i próbowała pozbierać się jakoś po tragedii. Znajomi, rodzina, sąsiedzi byli pełni podziwu, jak mimo tak traumatycznych wydarzeń kobieta znajduje w sobie siłę dla swoich dzieci. Po około roku od śmierci Erika, bo w około marca 2023 roku, Corey postanowiła wydać książkę zatytułowaną Are You With Me?, mającą na celu pomoc dzieciom w radzeniu sobie ze stratą bliskiej osoby. Książka była adresowana do dzieci i była przepełniona obrazkami przedstawiającymi małego chłopca i jego ojca, który ma anielskie skrzydła. Opowiadała o historii ojca, który czuwa nad swoim synem po śmierci, oferując mu wsparcie i pocieszenie w czasie żałoby. Jak mówiła Corey, książka miała na celu pomoc dzieciom w przejściu okresu żałoby po stracie bliskiej im osoby, tak jak jej synowie przechodzili przez stratę ukochanego taty. Po publikacji książki Corey pojawiała się w lokalnych programach telewizyjnych i radiowych, gdzie opowiadała o treści książki i jej celu. Dla prawie wszystkich Corey była wzorową matką, która mimo życiowych trudności stara się iść do przodu i przede wszystkim skupiała się na pomocy swoim synom. Prawie wszystkich, bo matka Erika spoglądała w jej kierunku bardziej podejrzliwym wzrokiem. Nie wierzyła, że jej syn brał fentanyl i nie przekonała jej kompletnie wersja Corey o tym, że Erik miał jakieś sekrety przed swoją rodziną. Przypomniała sobie o tym, że dzień przed jego śmiercią, kiedy widziała syna po raz ostatni, ten wyglądał bardzo źle. Zapytała go nawet, czy czuje się dobrze, bo wygląda na chorego, na co ten powiedział, że boli go klatka piersiowa. Postanowiła, że nie odpuści i poszła na lokalny komisariat policji, żeby porozmawiać ze śledczym, który prowadził sprawę śmierci jej syna. Śledczy uważnie wysłuchał tego, co kobieta miała do powiedzenia, zapisał jej zeznania i obiecał, że się temu przyjrzy. Matka Erika nie wiedziała, że wtedy toczyło się już śledztwo w tej sprawie. Sprawa nigdy nie została zamknięta. Teraz musimy się cofnąć kilka miesięcy wstecz, kiedy to śledczy otrzymują raport sekcji zwłok przygotowany przez patologa sądowego, z którego wynika, że Erik zmarł w wyniku przedawkowania fentanylu. W tamtym czasie problem z opioidami w Stanach Zjednoczonych był już bardzo mocno nasilony, dlatego nawet w tak małej miejscowości, jakim było Kamas, śledczy mieli niejednokrotnie styczność z zatrzymaniami osób, które albo sprzedawały, albo zażywały fentanyl i chociaż byli to głównie turyści, którzy przyjeżdżali kamperami w tamte okolice, to sam fakt, że to właśnie fentanyl mógł być przyczyną śmierci, nie zszokował policjantów. Jednak im dłużej przyglądali się postaci Erika, tym mniej ta wersja wydawała im się prawdopodobna. Po pierwsze, z badań toksykologicznych wynikało, że w organizmie Erika znajdowała się potężna dawka fentanylu, która kilkukrotnie przekraczała dawkę śmiertelną. Mogłoby to wskazywać na samobójstwo, ale coś w tej całej historii wydawało się śledczym podejrzane. Po przesłuchaniach rodziny i przyjaciół Erika wyłaniał im się obraz przykładnego ojca bez nałogów, który z sukcesem prowadził własny biznes. Jaki więc mógłby mieć powód, żeby odebrać sobie życie?
Przyjaciele Erika zeznali, że w okresie studiów palili czasem razem skręty, ale to było sporadyczne i miało miejsce wiele lat temu. Śledczy postanowili przyjrzeć się bliżej tej sprawie i ich wzrok skierował się w pierwszej kolejności na osobę, która była najbliżej Erika i która widziała go jako ostatnia, czyli na Kouri. Śledczy postanowili przesłuchać po raz kolejny osoby z najbliższego otoczenia małżeństwa Richinsów. Dowiedzieli się wówczas, że, jak to często bywa, małżeństwo wydawało się idealne z zewnątrz, ale to były tylko pozory. Znajomi pary opowiedzieli, że często byli świadkami kłótni między małżonkami i te kłótnie właśnie bardzo często powodowała Kouri. Śledczy usłyszeli też bardzo ciekawe informacje, których nie mogli zignorować. Otóż ujawniono, że w walentynki, około miesiąca przed śmiercią Erika, ten dostał od swojej żony kanapki do pracy z jego ulubionej restauracji wraz z dołączonym do nich romantycznym liścikiem. Później tego samego dnia mężczyzna odpakował kanapkę i ugryzł jej kawałek, kiedy siedział w samochodzie w czasie swojej przerwy w pracy. Już po chwili poczuł się bardzo źle, dostał widocznej wysypki i stracił przytomność. Kiedy ją odzyskał, znalazł w samochodzie EpiPen swojego syna, czyli taki lek na alergię, którego użył i już po chwili zaczął czuć się lepiej. Zadzwonił wówczas do swojego przyjaciela i stwierdził od razu, że to prawdopodobnie jego żona próbowała go otruć. Jego przyjaciel stwierdził, że słyszał strach w jego głosie. Dodatkowo Erik zaznaczył, że czuje się dosłownie tak, jakby miał umrzeć i jego zdaniem ktoś musiał podać mu jakąś truciznę, ponieważ nie ma żadnych alergii, które mogłyby wywoływać takie reakcje. Opioidy, co ciekawe, w tym fentanyl, mogą powodować poważne reakcje alergiczne, w tym pokrzywkę, co wydawało się śledczym dziwnym zbiegiem okoliczności. Śledczych bardzo mocno zdziwiło, że pierwszą reakcją Erika było podejrzenie, że jego własna żona chciała go otruć. Oznaczało to, że nie miał do niej zaufania. Postanowiono sprawdzić, jakie motywy mogłaby mieć Kouri, aby pozbyć się męża, co doprowadziło śledczych do sprawdzenia ich spraw finansowych. Okazało się, że w 2020 roku Kouri zaciągnęła kredyt na 250 tysięcy dolarów na zakup ich domu oraz wypłaciła ponad 100 tysięcy dolarów z ich wspólnego konta. Jednak zaciągnięte przez nią długi tylko rosły. W 2022 roku była winna pożyczkodawcom ponad 1 800 000 dolarów i była pozywana przez swojego wierzyciela. Dodatkowo policja postanowiła sprawdzić, czy na Erika wykupiono jakieś polisy ubezpieczeniowe. No i jak pewnie już możecie się domyślać, dokładnie tak było. Na kilka lat przed śmiercią męża Kouri Richins otworzyła dla Erika Richinsa liczne polisy ubezpieczeniowe na życie, bez jego wiedzy, z których łączna suma świadczeń wynosiła prawie 2 miliony dolarów.
Sprawdzając wyciągi bankowe Erika, policja natrafiła na płatność za usługi prawne lokalnego adwokata. Okazało się, że Eric Richins spotykał się z prawnikiem rozwodowym i planistą majątkowym w październiku 2020 roku, miesiąc po tym jak odkrył, że jego żona podjęła kilka ważnych decyzji finansowych bez jego wiedzy. Tutaj zaznaczę tylko, że prawo stanu Utah zabrania osobom skazanym za morderstwo czerpanie korzyści finansowych z popełnionego przestępstwa, co na pewno nie jest bez znaczenia w tej sprawie. Dodatkowo okazało się, że Eric tak bardzo stracił zaufanie do swojej żony i najwyraźniej bał się o swoje życie, że krótko przed śmiercią jako beneficjenta swojej polisy, swojej własnej polisy, którą podpisał wiele lat wcześniej, wyznaczył swoją siostrę i wykluczył swoją żonę. Policja miała coraz więcej poszlak wskazujących na to, że Kouri miała motyw, aby pozbyć się swojego męża, ale potrzebowali dowodu, który bezpośrednio połączyłby ją z fentanylem. Taki dowód pojawił się na ich drodze, kiedy przeanalizowali bliskie znajome Kouri i odkryli, że jedna z nich, która pracowała jako sprzątaczka w tej samej miejscowości, mogła mieć dostęp do fentanylu z powodu jej stanu zdrowia. Tutaj tylko szybko zaznaczę, że ze względu na to, że sprawa jest świeża, nie wszystkie informacje są publicznie jawne, w tym imiona świadków, dlatego posłużę się tutaj ogólnym opisem tej osoby. W każdym razie policjanci postanowili ją przesłuchać i kobieta przekazała im informacje, na jakie czekali. Otóż powiedziała organom ścigania, że dała Kouri Richins tabletki fentanylu na kilka dni przed walentynkami. Później tego samego miesiąca Richins rzekomo powiedziała gospodyni, że dostarczone przez nią tabletki nie były wystarczająco silne i poprosiła ją o zdobycie mocniejszego fentanylu. Co ta uczyniła i sprzedała jej ten fentanyl, za który otrzymała od Kouri $900. W związku z tymi wszystkimi ustaleniami policja już nie miała wątpliwości co do winy Kouri i 8 maja 2023 roku dokonano jej aresztowania. Postawiono jej zarzut zamordowania swojego męża i zarzuty oszustwa hipotecznego i ubezpieczeniowego. Obecnie Kouri Richins przebywa w areszcie hrabstwa Summit, gdzie czeka na proces. Kouri odmawia składania dodatkowych wyjaśnień i ciągle utrzymuje, że jest niewinna. Proces planowany jest na maj 2025 roku. W trakcie przygotowań do procesu, czyli tak naprawdę całkiem niedawno, wyszło kilka dodatkowych interesujących faktów, którymi chciałabym się tutaj z Wami podzielić. Policji udało się odzyskać usunięte wiadomości tekstowe z telefonu Kouri, które jednoznacznie wskazują na to, że Kouri kupiła w walentynki kanapkę w lokalnej restauracji w mieście Kamas w tym samym tygodniu, w którym nabyła również kilkadziesiąt tabletek fentanylu i miało to miejsce w tej samej okolicy. Co więcej, na jej telefonie zabezpieczono historię wyszukiwania, w której znaleziono w wyszukiwarce wyszukiwane przez Kouri frazy tuż po śmierci jej męża, takie jak jak długo działa fentanyl albo czy można wykryć przedawkowanie fentanylu w autopsji. Dodatkowo na jaw wyszedł prawdopodobny romans Kouri, bo z analizy jej smartwatcha wynika, że w dniach poprzedzających śmierć Erika Kouri wymieniała wiadomości tekstowe z domniemanym kochankiem. Nie znalazłam jednak bardziej szczegółowych informacji na ten temat, bo podejrzewam, że więcej dowiemy się już z samego procesu.
Jest jeszcze jedna bardzo ciekawa kwestia. Sprawa nabrała nowego rozmachu, kiedy w zeszłym roku opublikowano oświadczenie sądowe, z którego wynikało, że policja uważa, że matka Kouri Richins również mogła mieć jakiś związek ze śmiercią Erika. Śledczy z biura szeryfa hrabstwa Summit napisał w oświadczeniu, że możliwe jest, że Lisa Darren, czyli właśnie mama Kouri, brała udział w planowaniu i organizowaniu śmierci Erika Richinsa. Śledczy odkryli, że Darren mieszkała ze swoją partnerką, która zmarła nagle w 2006 roku. Autopsja, co ciekawe, wykazała, że kobieta zmarła w wyniku przedawkowania oksykodonu. I co jeszcze ciekawsze, matka Kouri została beneficjentką spadku po swojej partnerce na krótko przed jej śmiercią. W oświadczeniu też stwierdzono, że na telefonie Kouri znaleziono rozmowy, w których jej matka wyrażała pogardę dla Erika. I tutaj przeczytam wam mały fragment oświadczenia prokuratora. Biorąc pod uwagę związek Lisy Darren ze śmiercią jej partnerki w wyniku przedawkowania i jej związek z Kouri, możliwe jest, że brała udział w planowaniu i organizowaniu śmierci Erika. Tutaj tylko zaznaczę, że przeciwko Lisie Darren na ten moment nie wniesiono żadnych oskarżeń. I to już wszystko w tej sprawie. Jak pewnie słyszycie, ten podcast jest zupełnie inny niż wszystkie poprzednie, bo wzięłam też pod uwagę wasze komentarze, uwagi i postanowiłam nagrać kolejny podcast już totalnie na luzie, bez sztywnego trzymania się scenariusza, bez mocnego przerabiania całego nagrania, bez podkręcania tempa. No i jestem bardzo ciekawa, jak wam się będzie tego słuchało i koniecznie dajcie znać w komentarzach. Dodatkowo, jeżeli zainteresował was sam temat fentanylu w Stanach Zjednoczonych, to mocno polecam wam film na kanale Stanowo, gdzie Jaśmin opowiada całą historię tej epidemii i wydaje mi się, że naprawdę ten materiał jest warty odsłuchu. Link zostawię wam w opisie. Jeżeli cokolwiek w sprawie się zmieni, jeżeli dojdą jakieś nowe dowody albo usłyszymy wyrok, to na pewno podrzucę wam tutaj update w tej sprawie. Tymczasem, jak zawsze, jeżeli słuchacie mnie na Spotify, to odsyłam was również na moje konto na YouTube i odwrotnie. Zapraszam Was również na moje konto na Instagramie, na które możecie podsyłać Wasze propozycje spraw kryminalnych, o których mogłabym tutaj opowiedzieć. Linki do Instagrama, YouTube'a i Spotify znajdziecie w opisie odcinka. Tymczasem ja dopijam kawę i do usłyszenia za tydzień przy kolejnym kubku kawy. Cześć!